Witam Was, droga młodzieży, drodzy uczniowie klas piątych. Miło mi znowu spotkać się z Wami na lekcji religii. Dzisiaj kolejna osoba związana mocno z Panem Jezusem, bo lekcja o jego umiłowanym uczniu, czyli świętym Janie. No ale zanim rozpoczniemy lekcję, zanim się pomodlimy, to oczywiście szybkie przeniesienie się naszych wirtualnych klas, a więc szybko z kamerą, słuchajcie, przenosimy się, żeby zobaczyć, co tam w naszych wirtualnych klasach słychać.
Przenosimy się do naszych wirtualnych klas piątych. Idziemy, idziemy do piątej A i po kolei robimy szybki przejazd przez wszystkie osoby z klasy piątej A. Ciągle Was zachęcam, żebyście przysyłali zdjęcia na maila, którego widzicie na dole. Klasa piąta B. Szybki przejazd przez wszystkie osoby z klasy piątej B. I klasa piąta C. Zbliżenie na każdego. Jest klasa piąta B na czele ze swoją panią wychowawczynią. No a my się przenosimy na naszą lekcję.
No i jesteśmy z powrotem. Zaczynamy lekcję. Zanim zaczniemy lekcję, oczywiście, słuchajcie, ja wiem, rodzice też wam pewno o tym przypominają nieustannie, ja również. Dbamy o higienę rąk, więc zrobimy szybką dezynfekcję rąk, żeby żadnych bakterii nie było. Ja dezynfekuję ręce. Pamiętajcie o tym mocno, słuchajcie, albo myjemy ręce, albo różne żele, płyny do dezynfekcji. Dbamy o higienę rąk, a już na pewno jeżeli, nie wiem, dotykamy swojej twarzy, a już w ogóle kiedy robimy coś z jedzeniem, kiedy jemy obiad, śniadanie, kolację, wkładamy coś do ust, mocno o to dbamy, słuchajcie, dbamy o swoje zdrowie, dbamy o swoje bezpieczeństwo. A my ruszamy z lekcją i zaczynamy od modlitwy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moi drodzy, ostatnio było o Tomaszu, który troszeczkę nie dowierzał. Dzisiaj kolejny z apostołów, mianowicie święty Jan, apostoł.
Książeczka, słuchajcie, na stronie 108, książka na stronie 108, lekcja numer 48, Jan Apostoł, wierny przyjaciel Jezusa. Więc, moi kochani, zeszyty wyciągamy. Powiem wam tak, dzisiaj oprócz tematu lekcji jeszcze jedno zdanie będziecie zapisywać do zeszytu, także naprawdę nie namęczymy się, trochę w ćwiczeniach będzie do zrobienia, ale katecheza temat zapisujemy oczywiście jak zawsze na tablicy, wyświetla nam się temat lekcji. Jan Apostoł, wierny przyjaciel Jezusa. Więc słuchajcie, zapisujemy katecheza temat. Kto potrzebuje więcej czasu, robi spację, robi stop na chwilę komputer, żeby móc sobie na spokojnie zapisać temat lekcji, a my przystępujemy do lekcji. Jak wiecie, było 12 apostołów. Pan Jezus każdego z tych apostołów kochał tak samo mocno. Bo, moje kochane dzieci, to nie jest tak i nigdy tak nie myślcie sobie, że są na przykład osoby, które Pan Bóg kocha bardziej, a inne kocha mniej. Chociaż jak mamy w temacie lekcji, no właśnie, Jan Apostoł, wierny przyjaciel Jezusa. Czasami nawet mówimy, że to był umiłowany uczeń Pana Jezusa, ale umiłowany nie dlatego, że Pan Jezus kochał go bardziej niż pozostałych 11, bo to jest nieprawda. Kochał tak samo wszystkich. Ale Jan, apostoł, potrafił jakby na tą miłość Pana Jezusa otworzyć się bardziej i jeszcze samemu bardziej na tą miłość odpowiedzieć. Bo słuchajcie, to, że Pan Bóg nas kocha, to jest jedno, ale my w tą miłość musimy uwierzyć i umieć tą miłość Pana Boga przyjąć. I akurat właśnie święty Jan, apostoł, potrafił to wyjątkowo dobrze. Przeczytam wam teraz, macie w swoich książkach, więc możecie śledzić. Na lekcjach czasami nam jacyś aktorzy czytają, ja tu dzisiaj nie będę puszczał żadnych aktorów, sam wam przeczytam, możecie zajrzeć do swoich książkach te trzy krótkie fragmenty, które mamy w naszym podręczniku. Pierwszy z Ewangelii według świętego Mateusza, potem z Ewangelii według świętego Marka i na koniec według świętego Jana. Posłuchajcie pierwszego. Mówią te fragmenty o różnych sytuacjach, właśnie jak to Jan był w wyjątkowych momentach obecny przy Panu Jezusie. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się jak białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim.
To jest scena przemienienia na górze, która się nazywała Tabor. Tam na tą górę Pan Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i właśnie Jana. To był pierwszy fragment. Słuchamy teraz drugiego fragmentu. A kiedy przyszli do posiadłości zwanej Getsemani, rzekł Jezus do swoich uczniów: usiądźcie tutaj, ja tymczasem się pomodlę. Wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i począł drżeć oraz odczuwać trwogę. I rzekł do nich: smutna jest moja dusza aż do śmierci, zostańcie tu i czuwajcie. I odszedłszy nieco do przodu, padł na ziemię i modlił się. To już jest scena pod koniec życia Pana Jezusa, kiedy to w ogrodzie oliwnym, albo też inaczej w miejscu, które nazywamy Getsemani, macie tą nazwę tutaj zapisaną, Pan Jezus jakby się modlił, Pan Jezus bał się bardzo, bo wiedział, że zbliża się koniec Jego życia, zbliża się też cierpienie, droga krzyżowa. I byli przy nim uczniowie, a szczególnie blisko był znowu Piotr, Jakub i właśnie Jan Apostoł, o którym jest dzisiejsza lekcja. I ostatni fragment, trzeci, posłuchajcie. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Moi kochani, to już jest sama końcówka, bezpośrednio przed śmiercią Pana Jezusa na krzyżu. Wszyscy apostołowie, słuchajcie, gdzieś pouciekali, wystraszyli się, bo to było bardzo trudne dla nich, że oto Pan Jezus jest ukrzyżowany, że Pan Jezus umiera. Tylko Jan, jako jeden jedyny, słuchajcie, stał pod krzyżem, kiedy umierał Pan Jezus. Jeden jedyny spośród wszystkich apostołów, słuchajcie. Innym jakby zabrakło odwagi. Pozostali nie potrafili. Jan był przy Jezusie do samego końca. Dlatego właśnie Jana, jak to mamy w dzisiejszym temacie lekcji, nazywamy takim wiernym przyjacielem Pana Jezusa. Był z nim do samego końca, dlatego że tak bardzo ukochał. Też się na pewno bał. Też się na pewno bał. Ale ta ogromna miłość, ta wielka przyjaźń do Pana Jezusa sprawiła, że ta miłość okazała się mocniejsza od strachu. Dlatego właśnie Jan był pod krzyżem na samym końcu Słuchajcie, życia Pana Jezusa. Tutaj chociażby właśnie widzimy tą scenę, słuchajcie, po jednej stronie Maryja, matka Pana Jezusa, i po drugiej stronie krzyża właśnie święty Jan, ten wierny przyjaciel Pana Jezusa. I to jest też taka lekcja dla nas, że my też mamy się starać być takimi wiernymi przyjaciółmi. Raz Pana Jezusa właśnie. Przez to, że staramy się czynić dobro, staramy się kochać innych ludzi, staramy się żyć wedle tej nauki, którą nam Pan Jezus zostawił. Ale też mamy być wiernymi przyjaciółmi dla naszych bliskich, dla przyjaciół naszych, których mamy. Moi kochani, co my sobie teraz zrobimy? Pierwsza rzecz, krzyżówka. Właśnie, ćwiczenia macie oczywiście, kto nie ma ćwiczeń, to są skany na Librusie. Zeskanowane wysłałem. Lekcja 48, strona 98, dzisiejszy temat lekcji. Otwieramy sobie ćwiczenia i przystępujemy do ćwiczenia drugiego. Rozwiąż krzyżówkę i odczytaj imię apostoła, wiernego przyjaciela Jezusa. No to piszemy sobie odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Ukazał się obok Jezusa w czasie przemienienia na górze Tabor. Czytałem przed momentem, kto to taki był. Zapisujemy. Mam nadzieję, że odpowiedzieliście. Drugie pytanie. Uczeń, który wydał Jezusa, zdradził Pana Jezusa. Jak się nazywał ten uczeń? Wpisujemy. Mam nadzieję, że wiemy, kto to taki jest. I trzecie pytanie. Miejsce modlitwy Jezusa przed męką. Nie ogród oliwny, tylko ta druga nazwa. Jest w drugim fragmencie z Pisma Świętego. Przed momentem mówiłem, przed momentem czytałem. Zapisujemy. Mam nadzieję, że mamy oczywiście imię umiłowanego ucznia Jan, więc zapisujemy Jan Apostoł. Oczywiście pierwsza odpowiedź to był Mojżesz, druga odpowiedź Judasz i trzecia Getsemani. A więc krzyżówka rozwiązana, a my przystępujemy. Jeszcze wspólnie sobie zrobimy pierwsze ćwiczenie. Wspólnie zrobimy sobie pierwsze ćwiczenie. Podaj jak najwięcej określeń, które charakteryzują prawdziwego przyjaciela.
Dobra. Co charakteryzuje prawdziwego przyjaciela? Zapisujemy, wpisujemy, słuchajcie, jakieś cechy, co charakteryzuje przyjaciela. Wpisujemy, słuchajcie, w ćwiczeniu pierwszym, tutaj w te pola, wokół słowa przyjaciel. Mamy już, że pomaga w potrzebie i że dochowuje. Czego dochowuje? No przyjaciel dochowuje tajemnicy oczywiście. Dochowuje tajemnicy. Dobra. Jaki jest jeszcze przyjaciel? Mam nadzieję, że skończyliście. Ciekawe, co wyście napisali. Ja napisałem, że przyjaciel jest wierny, uczynny, że potrafi doradzić, można na niego liczyć i dochowuje obietnicy, że jak da obietnicę, to jej dochowa. Dobra, słuchajcie, to teraz jedno zdanie do zeszytu. Jedno zdanie do zeszytu, widzimy je na naszej tablicy. Zdanie z Pisma Świętego. Pan Jezus powiedział: wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już tłumaczę to zdanie z Pisma Świętego. Moi drodzy, każdy z nas ma być przyjacielem Pana Jezusa i Pan Jezus chce być naszym przyjacielem i chce, żebyśmy my byli Jego przyjaciółmi. Tylko właśnie, przyjaciel Pana Jezusa to nie jest osoba idealna, perfekcyjna, tylko to jest osoba, która chce żyć według tego, co przekazał nam Pan Jezus. Dlatego wy jesteście przyjaciółmi moimi, mówi oczywiście Pan Jezus, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję.
I pod spodem J 15,4, czyli 15 rozdział Ewangelii według świętego Jana, 14 werset. Zapisujemy, tak jak tutaj na tablicy mamy, słuchajcie, zapisujemy to zdanie do zeszytu. Oczywiście jak potrzeba czasu, robimy spację, żeby nam się troszeczkę czas zrobił na to, żeby można było zapisać. Dobra, słuchajcie. Ja w promocji dawałem szóstki nawet za jakieś proste łamigłówki, wiem o tym. Niektórzy skorzystali, niektórzy nie. Teraz, słuchajcie, daję szansę. Zrobimy sobie zadania domowego jakby trochę więcej, ale będzie to zadanie domowe na ocenę o najwyższej wadze. Po prostu, jeżeli przyślecie mi albo zeskanowane, albo zdjęcie tej strony zeszytu ćwiczeń. A więc zrobione ćwiczenie trzecie, tu ono jest, ale tutaj rozwiązanie zapisujecie, ćwiczenie czwarte i ćwiczenie piąte. Jeżeli mi przyślecie to wszystko zrobione, będzie to ładne, to nawet umówmy się w ten sposób. W promocji dwie szóstki o najwyższej wadze. Dobra, robimy sobie w ten sposób dzisiaj. Jest to, no nie wiem ile stawiam. Jak ktoś się mocno przyłoży, no to z 10, może 15 minut roboty. 15 minut roboty to będziecie mieć perfekcyjnie zrobione, ale żeby były dwie szóstki najwyższej wagi, to te piąte ćwiczenie musi być ładnie napisane. Więc kto ładnie napisze również te piąte ćwiczenie, ten krótki list do Pana Jezusa jako przyjaciela, daje dwie szóstki najwyższej wagi. Dobra, tak się umówmy, promocja jest taka, mail macie na dole, wysyłamy na maila, nie na Librusa, na maila, bo potem jeszcze komuś pominę i komuś ocen nie wpiszę, dlatego jedno źródło na maila, którego macie tutaj pod spodem, przysyłacie, więc dzisiaj troszeczkę więcej propozycja oczywiście, żeby zarobić dwie dobre oceny o najwyższej wadze. Ja Wam bardzo dziękuję. To wszystko z dzisiejszej lekcji. Trzymajcie się mocno, oczywiście modlimy się na koniec. Modlimy się na koniec i zakończamy naszą lekcję. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się dzielnie i do zobaczenia na kolejnej katechezie.